Początek Pucharu Świata w skokach wciąż nie pomyśli Polaków. W Finlandii zobaczymy pięciu w konkursie. W kwalifikacjach najlepszy z naszych Kamil Stoch w trzeciej dziesiątce.
Co by tu poprawić, mogą zastanowić się Polacy. Po treningach najkrócej mógł nad tym myśleć Kamil Stoch. W treningach meldował się w pierwszej dziesiątce, ale sto dwadzieścia pięć i pół metra w kwalifikacjach wystarczyło tylko do dwudziestego czwartego miejsca. Jednak delikatnie mówiąc, warunki mu nie sprzyjały. Przed skokiem Piotra Żyły obniżono belkę. sto dwadzieścia jeden metrów wystarczyło mu do trzydziestego ósmego miejsca. Tuż nad nim znalazł się Andrzej Stękała. Oprócz nich do konkursu ledwo dostali się czterdziesty ósmy Dawid Kubacki i pięćdziesiąty Aleksander Zniszczoł, zastępujący Klemensa Murańkę. Gwiazdą wieczoru Ryoyu Kobayashi. Japończyk wygrał kwalifikacje i zbliżył się do własnego rekordu skoczni. Wylądował na sto czterdziestym siódmym metrze. Największym rozczarowaniem Halvor Egner Granerud, który był pięćdziesiąty trzeci i wicelider Pucharu Świata, nie wystąpi w konkursie.
Znów niepokojąca postawa polskich skoczków. Mimo że do konkursu awansowała szóstka z nich, to jednak najlepszy z kadrowiczów był dopiero w trzeciej dziesiątce.
Najlepszy był dziś Japończyk Ryoyu Kobayashi, poszybował na odległość stu czterdziestu siedmiu metrów, pół metra bliżej od oficjalnego rekordu skoczni. Najlepszy z Polaków był Kamil Stoch, zajął dwudzieste czwarte miejsce. Z siedmiu naszych reprezentantów biorących udział w kwalifikacjach do konkursu nie awansował Stefan Hula. Jutro poza Stochem zobaczymy także Żyłę, Kubackiego, Stękałę, Wolnego i Zniszczoła, który zyskał na złej dyspozycji Halvora Egnera Graneruda. Norweg nie zakwalifikował się do konkursu i jego postawa była największym zaskoczeniem dzisiejszych zawodów.
Konkurs główny wrócę do obejrzenia w T V N i Eurosporcie. Jutro także w playerze Gigant Kobiet z udziałem Maryny Gąsienicy-Daniec.
Pierwsze zawody Pucharu Świata w skokach wciąż nie pomyśli Polaków. W Finlandii zobaczymy pięciu w konkursie. W kwalifikacjach w Ruce najlepszy z naszych Kamil Stoch zajął miejsce w trzeciej dziesiątce.
Co by tu poprawić, mogą zastanowić się Polacy. Po treningach najkrócej mógł nad tym myśleć Kamil Stoch. W treningach meldował się w pierwszej dziesiątce, ale sto dwadzieścia pięć i pół metra w kwalifikacjach wystarczyło tylko do dwudziestego czwartego miejsca. Jednak delikatnie mówiąc, warunki mu nie sprzyjały. Przed skokiem Piotra Żyły obniżono belkę. sto dwadzieścia jeden metrów wystarczyło mu do trzydziestego ósmego miejsca. Tuż nad nim znalazł się Andrzej Stękała. Oprócz nich do konkursu ledwo dostali się czterdziesty ósmy Dawid Kubacki i pięćdziesiąty Aleksander Zniszczoł, zastępujący Klemensa Murańkę. Gwiazdą wieczoru Ryoyu Kobayashi. Japończyk wygrał kwalifikacje i zbliżył się do własnego rekordu skoczni. Wylądował na sto czterdziestym siódmym metrze. Największym rozczarowaniem Halvor Egner Granerud, który był pięćdziesiąty trzeci i wicelider Pucharu Świata, nie wystąpi w konkursie.
No każdy, jak widać, może mieć słabszy dzień i należy wierzyć, że Polacy też szybko się przebudzą, bo choć nie błyszczeli, to jednak w konkursie ich zobaczymy, prawda? Z bliskiej perspektywy oglądają to w Ruce nasi reporterzy. Przenosimy się teraz do Filipa i Michała.
Houston, mamy problem. W Ruce obecnie minus trzynaście stopni, zimno, ale w polskim obozie coraz goręcej. Bo umówmy się, ten początek sezonu nie jest taki, jaki sobie wyobrażaliśmy i kolejny duży sygnał ostrzegawczo-alarmowy dostaliśmy dzisiaj, Michale.
No niestety te kwalifikacje jak wyszły, tak wszyscy mieli okazję niestety zobaczyć. Sześciu zawodników mamy w konkursie, tylko Stefan Hula znowu się nie dostał i to jest ten Stefan Hula, który przecież bardzo dobrze skakał na obozie w Zakopanem. Kadra przyzwyczaiła się i też wyszła z tego obozu w Zakopanem, że jest nieźle, na przyszła zima i co?
Nie wygląda to dobrze, bo jeżeli przed Dawidem Kubackim, mistrzem świata, jest Giovanni Bresadola, Włoch i Turek Ipcioglu, no to znaczy, że nie w tym kierunku to wszystko idzie. Michal Dolezal, czy ma pomysł na to, by wyjść z tego impasu?
Musimy być cierpliwi po prostu. Nie możemy, nie możemy teraz nic na siłę robić. Na razie tak trochę wygląda, ale w, mówię, parę, parę, parę skoków już, już pokazuje, że w którym kierunku jaki zawodnik ma iść.
No i wspominałem, wspominaliśmy o tym obozie w Zakopanem, tym ostatnim skokowym zgrupowaniu przed wylotem na Puchar Świata. Tam sam Adam Małysz nawet mówi, że wszystko było w porządku. Klimat wokół tej kadry, gdy kończyło się zgrupowanie, było naprawdę niezłe. I przychodzi Puchar Świata i nagle okazuje się, że ciało działa inaczej. Tak zresztą powiedział Dawid Kubacki.
Ciekawe spojrzenie ma na to wszystko wspomniany Adam Małysz.
Koniec lata, jest jesień i wszystko idzie fajnie. Naraz przychodzi zima, coś nie wychodzi, a niby masz to zapamiętane. Jest, jest zapamiętane w nogach, że, że to powinno funkcjonować. Więc jest taki problem, czy coś zmieniać, bo może cię z tego to wybić. Może to był po prostu przypadek, że, że były gorsze te skoki. Więc tu jest, tu jest bardzo duża sprawa, jeśli chodzi o psychikę.
Ale żeby nie było, że tutaj wszystko jest na smętną nutę, widzimy plusy, plusiki.
Fanfary dzisiaj były na skoczni rozgrywane, dlatego że dojechał cały bagaż skoczków, którzy nie mogli go z powodu tego, że był za ciężki, wprowadzić do samolotu czarterowego z Niżnego Tagiłu do Rovaniemi.
<laughs> Tak.
Widziałeś kiedyś, czy słyszałeś kiedyś o takiej sytuacji? Bo ja nie szczególnie.
Wiesz co, pod rządami Sandro Pertile już nic mnie nie zdziwi.
Ale żeby nie było też tylko Sandro Pertile, wiem, że jesteś jego wielkim miłośnikiem. Halvor Egner Granerud wpuszcza do konkursu Aleksandra Zniszczoła i sam nie awansuje do zawodów. Z drugiej strony ten sezon naprawdę obfituje w ciekawe wydarzenia, a jutro może być jeszcze ciekawiej, dlatego że dzisiaj taką próbkę dał Ryoyu Kobayashi.
Twist plot, jakiego byśmy się nie spodziewali.
sto czterdzieści siedem metrów w kwalifikacjach, telemark. Piękne.
Pół metra krócej od rekordu skoczni i gdybym miał celować, to wydaje mi się, że on tutaj będzie uderzać w rekord skoczni. Ci, którzy mieli być silni, są silni, czy wiatr wieje, czy nie. Karl Geiger, a nie wieje, Karl Geiger Ryoyu Kobayashi, tak więc mi się wydaje, że między tą dwójką będzie się toczyć walka o zwycięstwo.
A nie wieje. No to my trzymamy kciuki za to, żeby gdzieś tam jakiś Polak się też w tej czołówce znalazł.
Dobranoc.
Dobranoc.
Od samego patrzenia robi się zimno.